Kandydat SLD na prezydenta.
No, to jest poważny temat, który pani porusza, bo problem polega na tym, nie na tym, jakiego SLD wystawi kandydata. Problem polega na tym, jakiego lewica wystawi kandydata. I to jest niewątpliwie problem polskiej lewicy od wielu lat, bo SLD nie jest jedyną partią, SLD nie jest jedyną grupą, organizacją, która skupia polską lewicę. Polska lewica to są różne środowiska. Część środowisk akademickich, część środowisk twórczych, część środowisk dziennikarskich. To są różne stowarzyszenia, to jest pan Sierakowski, to są pojedyncze osoby. I problem polega na tym, że te osoby, łącznie z SLD jako strukturą, jedyną, która tak naprawdę jest dużą strukturą, nie potrafi się dogadać. I dopóki się te wszystkie środowiska nie cofną o krok, nie znajdą wspólnego porozumienia najpierw programowego, to nie wystawi polska lewica kandydata na prezydenta. SLD wystawi kandydata na prezydenta. Szukamy takiej osoby, która może skupić środowiska głosujące nie tylko na SLD, ale środowiska, które są lewicowe, których w Polsce jest o wiele więcej niż osób głosujących na SLD. Czy znajdziemy? Nie wiem. Natomiast czy powinniśmy szukać? Tak, powinniśmy szukać, dlatego
Czy to będzie kobieta należąca do Sojuszu Lewicy Demokratycznej?
pani, czy to będzie kobieta, czy mężczyzna, jest to obojętne.
Polityczka?
Dlatego, że
Ale czy ma pan jakiegoś faworyta lub faworytkę?
ustaliliśmy na zarządzie partii, że do momentu, kiedy ten zarząd tej osoby nie wskaże, a konwencja jej nie potwierdzi, nie będziemy na ten temat plotkowali. Szukamy osoby. Jedną z takich osób na przykład była rozważana kandydatura pana Ryszarda Kalisza. No bo on miał, przynajmniej według niego, reprezentować taką szeroką, legendarną w Polsce, również nie post-PZPR-owską lewicę, tak? No problem <laughs> polega na tym, że w momencie, kiedy mówimy sprawdzam, Ryszard Kalisz głosuje za tym, żeby poszło 16 milionów złotych na świątynię opatrzności, co mi się nie podoba, co mi się po prostu bardzo nie podoba nawet, oraz generalnie przyprowadza środowisko Unii Pracy, która to Unia Pracy ma sojusz z Sojuszem Lewicy Demokratycznej. W związku z tym, jeżeli ta legendarna lewica reprezentuje tę legendarną lewicę na przykład Ryszard Kalisz, no to niech przyjdzie i powie, słuchajcie, mam to, tak? W związku z tym my mamy swoje, nie wiem, 7-9%, bo nie jesteśmy partią w tej chwili, która Pikuje w notowaniach.
No, wszyscy uważają, że właśnie pikujecie w notowaniach. Bardzo zły wynik SLD w wyborach samorządowych, także na Mazowszu, za które pan odpowiada.
No tak, wie pani, ale z tym wynikiem wyborów to jest tak. Ja jeszcze raz powtarzam. Jedna sprawa to jest sprawa lewicy, druga sprawa to jest sprawa elementu tej lewicy, Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Jeżeli chodzi o lewicę w wyborach samorządowych, wynik fatalny. Jeżeli chodzi o Sojusz Lewicy Demokratycznej, wynik od ostatnich wyborów parlamentarnych taki sam.